Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Kolejny odcinek z tej serii. Jak pamiętacie, zapraszam Was na serię Wisły Kraków Forest Green, które cały czas są w toku. Stalowa Wola kolejnym naszym przeciwnikiem. Jak to prezentuje się, jak to wygląda w tabeli? Piąte nasze miejsce, 21 punktów zgromadziliśmy, 4 przegrane, które no niestety plasują nas dopiero na piątej pozycji. Jest spora szansa na awans, ale musimy się postarać, jeszcze sporo spotkań przed nami. Teraz gramy z 14. pozycją. No jedyne co musimy zrobić, to wygrać. Raport przedmeczowy, Smyłek na bramce, Imiela, Struzik. Troszkę piłkarze Stalowej Woli podmęczeni, ale nasi zawodnicy tak samo troszkę zmęczeni, ale zostawiamy ich, ponieważ Budziński no jest tym motorem napędowym tej drużyny i wolałbym, żeby nawet został zmieniony w drugiej połowie, a w tej pierwszej połowie zagrał i pokazał, że potrafimy grać w piłkę, że Hutnik potrafi wygrywać mecze. Ostatnio Rakels miał dużo pecha, dwie, trzy sytuacje, które mogły się zakończyć bramkami z Kaliszem, no i tutaj potem niefortunna kontra, straciliśmy bramkę. Czasem takie mecze się zdarzają. Mydlarz. Już miałem powiedzieć, że takie mecze się zdarzają i tracimy bramkę na 1-0. Kowarik. Kowarik przeszedł obok ostatniego spotkania. Można powiedzieć, że przeszedł, bo nie był zaangażowany w większość akcji. To nie był ten Kowarik, którego znamy, który właśnie wymienia podanie, drybluje, który z pełną gracją podaje piłki do zawodników Hutnika. Teraz Rakels, no i tutaj brakło troszkę szczęścia przy tej akcji. Rakels mógł kolejny raz wyprowadzić drużynę na prowadzenie. O, świetnie, Ziarko. Dobrze zblokowany jeden z zawodników Stali. Strzał kolejny, Frontczak i mamy rzut rożny. 19 minuta, to Stal atakuje, Hutnik na razie się broni. Jedna akcja, nie można powiedzieć, że jest to sytuacja, którą mieliśmy stuprocentową. Na razie Hutnik się broni. Tutaj, jak widzieliście, z linii bramkowej wybił obrońca, więc było groźnie. Wojtak.
Frątczak. Szybkie wznowienie, Tarasow, jest Sterner, piłka do Chmiela, Chmiel, rozpędza się Rakels, Rakels, jest Budziński, Budziński do Kowarika, Kowarik został z tyłu, ale to podanie też nie było dokładne. No i teraz Stal, Stalowa Wola atakuje, ma sporo miejsca, dobrze Głogowski z Urbańczykiem zatrzymują tą akcję. Rakels, no było dużo przypadków w tych podaniach Budzińskiego. Musimy tutaj mieć więcej zaufania do swoich umiejętności. Teraz Chmiel do Rakelsa, ale za plecy. 40 minuta. Na razie ten mecz jest w przewadze Stali. Na razie Stal gra bardzo dobre spotkanie, eliminując nasze mocne strony. Teraz Mrowca, Sterner. Sterner od razu do Głogowskiego. Nie wiem, czy tam nie było ręki. Nie. Pierwsza połowa za nami. Nie popatrzyliśmy na statystyki, ale to z tego <laughs> względu, że pewnie Stal, Stalowa Wola przeważała w tych statystykach i tutaj nie chciałem się nakręcać. Teraz Chmiel ma sporo miejsca, ale zobaczcie, nie ma komu zagrać w środku, nie ma do kogo dośrodkować tej piłki, musi wycofać. Sterner, jest Głogowski, jest Budziński, Budziński. Brakło niewiele, żeby minąć obrońcę Stali. Wojtak, Mrowca, asekuruje Marcinkiewicza, Struzik, Struzik, Frontczak, jest rzut rożny. Budziński kort, jeszcze nie. Mrowca. Błąd przy wyprowadzeniu naszych chłopaków i teraz Tarasow. Strzela Frontczak. No i będzie zmiana, zejdzie jednak Budziński, ale chciałbym Hajdę zobaczyć. Chciałbym zobaczyć Hajdę. Chciałbym zobaczyć Hajdę. Tak, chciałbym zobaczyć Hajdę i potem chciałbym zobaczyć Zawadzkiego.
Ja wiem, że powiecie, że nominalnie jest na prawą stronę, ale może też występować na środku. Teraz Kowarik. Kowarik, czekamy na zwrot akcji. Jest Marcinkowski. Marcinkowski próbował oddać tą piłkę znowu do Kowarika, jednak to się nie udało. I teraz Stal atakuje Struzik. Musimy przesunąć graczy wyżej. Mrowca. 69. minuta, jest zmiana, schodzi Budziński, wchodzi Hajda, to jest jego debiut w Hutniku. No nie możemy tak tracić punktów, bo dla nas to jest remis, to jest przegrana. Teraz Struzik, kolejna akcja dobra Stali, przejęli piłkę, odebrali piłkę zawodnikom Hutnika. Głogowski Kort, Głogowski Zawadzki, Głogowski Zawadzki. Tutaj chciałbym zobaczyć tego piłkarza, jest 0-0. To są takie mecze, w których mogą ci piłkarze dać nam przewagę i mam nadzieję, że tak będzie. Tarasow, Sterner, piłka do Chmiela, Chmiel, Urbańczyk, wracamy za piłkarzami Stali, wracamy, Rączczak. Sterner. Holuje tą piłkę Sterner do przodu. Jest Zawadzki, jest Hajda. Hajda, Rakels. Traci piłkę, ale dobre, dokładne podanie Hajdy w stronę Rakelsa. Rakels. Rakels. Marcinkowski. Jest Kowarik. Brakło tutaj. No i niestety 1 do 1, 0 do 0, 1 do 1, jedna minuta przedłużona, chciałem powiedzieć 0 do 0. Statystyki. Stal, Stalowa Wola lepsza od Hutnika. To trzeba powiedzieć, drużyna, która zajmuje 14. pozycję.
Kolejne punkty stracone. Nie robi się niedobrze. Mamy trzecią pozycję, ale nie o to nam chodziło. Tutaj zobaczymy, jak będziemy wyglądać przed meczem z Grudziądzem. Ósma pozycja Hutnika. Tak jak mówiłem, to jest pokłosie straty punktów z Kaliszem i straty punktów ze Stalową Wolą. Ósma pozycja, 22 punkty. Nie jest źle, bo tych punktów nie brakuje nam dużo do Kotwicy Kołobrzeg, do ŁKS-u Łódź, do Chojniczanki, do Raduni Stężycy, ale ta stawka nam ucieka. Musimy się wziąć w garść, musimy zagrać lepsze spotkanie, większe skupienie podczas spotkań Hutnika Kraków. No i mam nadzieję, że będą wzmocnienia naszej drużyny w miesiącu styczniu, tak jest, w miesiącu styczniu mam nadzieję, że już będą wzmocnienia. Jeśli chodzi o nasz zespół, jeżeli by odszedł Zawadzki, na pewno ktoś będzie musiał odejść. No myślę o Jani, że ten zawodnik zostanie sprzedany. Zastanawiam się teraz nad Głogowskim, tak samo do sprzedania. No i nie wiem, czy nie wdrożę naszych piłkarzy z szkółki juniorów i wystawimy ich na sprzedaż. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrybowania. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.